Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić czytanie partnerskie dla osób spod znaku Panny na wrzesień-październik 2022. Czytanie oczywiście jest dla osób, które są w związkach formalnych, nieformalnych, które są po prostu no w różnych związkach oczywiście. Może dopiero co nowo poznanych. Serdecznie Wam też dziękuję na początku za lajki, subskrypcje i komentarze, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Czytanie oczywiście jest długoterminowe. Nie będzie na pewno rezonować ze wszystkimi. I teraz tak, po tej stronie jest energia tej osoby, czyli ja biorę tutaj, że to jest wasza energia, po drugiej stronie energia partnera. Teraz tak, co wy myślicie o danej osobie? Co osoba o was myśli? Co wy czujecie do danej osoby? Co osoba do was czuje? Czego nie wiecie o osobie? Czego ona o was nie wie? Czego oczekujecie od tej osoby? Czego ona od was oczekuje? Co was łączy? Co was dzieli? Jak się to rozwinie dalej? Czy będziecie razem, czy nie? No i wynik dla was. Na spodzie jest tutaj as kielichów, ale w odwrocie. Czyli tutaj to, co można by powiedzieć, że w tym związku, to znaczy albo wy może nie kochacie siebie samych, może tak być. Może być, że jakieś nie doceniacie sami siebie. Albo po prostu był jakiś potencjał, ale coś tutaj się nie udaje w związku z tym. Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Od razu będę dodawać powoli. No tutaj widać, że no, wy myślicie, co wy myślicie? Może o osobie, o tym związku całym. <clears throat> Może być, że ukrywacie swoje myśli trochę, ale możecie też uważać, że wy się poświęcacie, że się trochę poświęcacie w tym związku. Albo, no tutaj jest trochę tych kart takich trochę dziwnych. Co wy myślicie o osobie, albo ogólnie co myślicie? Że osoba was ukrywa, albo wy nie mówicie nic. Jest tu jakiś trójkąt. Również jest tu poświęcanie się. Poświęcanie się dla kogoś. Poświęcanie się w miłości, no, w partnerstwie tutaj. Jakieś tu trójkąty są, jakieś przeszłe rzeczy, jakieś kłamstwa, jakieś oszustwa, jakieś zdrady. Możecie też myśleć o osobie, że ta osoba ma jakąś inną osobę jeszcze, że przed wami ukrywa. Nie wiem dlaczego. No ta osoba o was też myśli, czy ogólnie myśli. Ogólnie myśli, że jest jakiś w tym interes ogólnie. Że wy macie może jakieś Że wy, no to jest jakby wasza karta, nie? Byk, panna, koziorożec, wprawdzie w odwrocie, że wy tutaj jesteście sprytni i macie jakiś interes w tym, żeby być z nimi, nie wiem, albo że myśli o was, że wy tutaj narzucacie też swoją wolę na przykład, coś, że manipulujecie trochę nimi, tą drugą osobą, że wy manipulujecie tą drugą osobą trochę, bo z racji tego, że macie pieniądze. Tak może być, tak może myśleć, ale nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego. Co wy czujecie do danej osoby, czy ogólnie co czujecie? Jest jakiś pociąg seksualny, można by powiedzieć. Nie wiem, czy ta osoba będzie czy ta osoba będzie spod znaku skorpiona, czy spod jakiegoś trygonu właśnie wodnego, bo tutaj jest rak, tu jest skorpion. Może być, że ta osoba jest z trygonu wodnego. Ale wy tutaj z tą osobą, co tutaj, no, co czujecie do niej, że no, czujecie jakiś taki pociąg, jakiś seksualny, jakieś takie, no jest, to tak jakby wychodzi, jakbyście wy byli w jakimś romansie tutaj, ukrywanym. Co ta osoba czuje do was? No to są takie uczucia, no, jest tu takie trochę przyblokowanie i nieprzyblokowanie, nie wiadomo, takie mieszane uczucia. To są jakieś takie mieszane uczucia. Z jednej strony ta osoba czuje się dobrze z wami i tu takie, no widać, że jest taka otwarta, a z drugiej strony trochę jakby przyblokowana. Wy też trochę jakbyście byli przyblokowani do tej, trochę, chociaż z waszej strony bardziej tutaj taki optymizm, większy optymizm jest. Ale co myślicie? No tu, że wy tutaj właśnie ogólnie oboje myślicie, że tu jest coś ukrywane, że wy jesteście jakby w jakimś takim ukrywanym związku.
Może każdy z Was ma jakąś jeszcze osobę. Czego o tej osobie nie wiecie? Że ona się boi coś zmienić. Boi się zmienić, boi się, nie chce niczego zmieniać w zasadzie. Ale los tu przyjdzie i zmieni i tak. Czego ona o was nie wie, że wy tutaj macie dużą wyobraźnię, albo że macie więcej tutaj opcji jakichś. Że wy macie tutaj więcej jakichś opcji. I wcale się przed tym nie bronicie. Znaczy, odpowiada wam to, jesteście otwarci na te inne możliwości. Czyli tu wychodzi tak, jakby byście byli w jakimś związku romansowym, a macie jeszcze kogoś, czego wy oczekujecie od osoby, żeby się zaoferowała i przestała histeryzować, czy przestała wchodzić w jakieś takie stany strachu, jakiegoś niepokoju, żeby po prostu przestała martwić się i zadeklarowała się z czymś. Nie wchodziła też w jakieś przeszłe rzeczy, nie żyła też tym przeszłością. Natomiast czego ona od was oczekuje? Oczekuje, żebyście zakończyli jakiś związek stały, który już no tutaj no nie ma miłości w tym związku. Czyli możliwe, że tutaj, tak jak powiedziałam na początku. Oczywiście to nie będzie dla wszystkich, nie wiem, do kogo to trafi. Co was łączy? No właśnie. Wy tutaj chyba każdy z was ma jakąś osobę. Co was łączy? Łączą was jakieś osoby. Nie wiem. Tu jest cesarzowa, tu jest cesarz. Może być, że was łączy jakieś małżeństwo. Was połączyło ze sobą.
Co was dzieli? No właśnie ten trójkąt, tu jest znowu trójka i kapłanka, i trójka i kapłanka. I tu brak rozwoju i to ukrywanie. Łączy was, dzieli was to, że po prostu ukrywacie się. Nie możecie być razem, bo jesteście w ukryciu jakby. Czyli to was łączy. Jeszcze w jakimś trójkącie, no, czyli tak jakbyście po prostu byli w jakiejś takiej relacji pobocznej, jakiejś dodatkowej, która po prostu funkcjonuje, ale tu po prostu raczej tu nie ma szans na to, żeby to się rozwinęło, bo wy macie każdy dwie opcje. Co tutaj jest ta karta wynik dla was? Że wy musicie się na coś zdecydować, nie kłamać, nie kombinować, tylko się na coś zdecydować. Nie ukrywać, tylko się zdecydować na coś. Czyli podjąć jakieś, tak jak ten król buław. Król buław jest zdecydowany, pewny siebie, wie, czego chce. Tak więc wy powinniście też podjąć jakieś decyzje. No bo tak tu wyszło. Zaraz na początku tak dziwnie mi się to wydawało, ale zaraz tu widzę, że tu jest jakieś, no jakiś taki związek. Ciężko jest też określić, z jakiego znaku jest ta wasza osoba. Tak jak powiedziałam, może to być, że to jest osoba z trygonu wodnego, skorpion, rak, ryby, ale niekoniecznie. No bo tu mi się pokazuje ten rak, rak, tutaj skorpion, tu ryby, no. Pokazuje się tu osoba, to małżeństwo, które was łączy, no to może poznał was ktoś ze sobą, albo co was łączy, może być też, że każdy z was ma jakąś osobę, czyli męża i żonę, czyli podobna sytuacja was łączy. No i po tym też poznać, że wy tu macie, no bo ta osoba nie wie, że wy macie kilka opcji na horyzoncie, czyli czy może tak być? I osoba od was oczekuje, żebyście po prostu zakończyli jakiś długoletni związek, który po prostu nie ma tutaj już w tym związku uczuć. Taki związek, taki no jest, bo jest.
No. A ta wasza osoba, mogłabym przypuszczać, że jest z tego trygonu, bo ona się tu boi. Ona żyje też jakimiś wspomnieniami. No. I wy dlatego oczekujecie, żeby się zadeklarowała, a ogólnie, no to nie wiem. To może być, że ta osoba się boi zmian. No. Boi się, jak to wszystko będzie. Tu też jest pokazane, że boi się. Wy też się boicie, no co czujecie? Tu czujecie pociąg, ale boicie się zmian, no, jeśli chodzi o tą osobę. A więc jeżeli tu nie zmienicie nic, no to tu jest ten mag w odwrocie. To jest brak sukcesu, bo tutaj jest lawirowanie takie. Dwie opcje są. Czyli albo to pozostanie w takiej formie, dopóki się nie wypali, jako ta trzecia, jako ta druga opcja, albo podejmiecie wy jakąś decyzję i wtedy się coś zmieni. No i znowu jest tutaj cesarz. Że rada jest taka, aby tu wchodzić, podejmować jakieś właśnie decyzje. Poważne decyzje, bo cesarz to jest bardzo poważna. To jest najważniejsza osoba, jeśli chodzi o tu tych mężczyzn w tym tarocie. Osoba zdecydowana, pewna siebie. No, tu jest mąż, szef, ojciec, czyli takie poważne osoby. Tak więc tu byłaby taka rada, żeby się po prostu zadeklarować z czymś. Albo po prostu poważnie podejść do tego. Tak więc tyle dla panien. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i do następnego razu.